Bang, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie w Drim Car. I słuchajcie, wideo prezentacja pięknej Audi, Audi A pięć B dziesięć. Drodzy mili Państwo, tak. Produkcja lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty, a mamy październik, a więc świeżynka. Słuchajcie, to auto trafiło do nas na zabezpieczenie antykorozyjne, taka prewencja, ale zwróciliśmy uwagę na parę szczegółów, a więc wykonaliśmy na życzenie klienta konserwację woskami w płycie podłogowej, suchymi, elementy zawieszenia również i masy polimerowe w nadkolach, listkach progowych, no i dodatkowo mamy też masy uszczelniające, tam gdzie ich brakowało, bo jednak ich brakowało. Słuchajcie, cały wariant usługi tutaj, który zostanie Wam zaprezentowany, jest to wariant drugi od dołu, jeśli chodzi o poprzeczkę różnych ofert, które mamy w naszej firmie, także serdecznie Was zapraszamy, usiądźcie wygodnie na przykładzie tego modelu, jak wygląda to zabezpieczenie antykorozyjne. I nie, klient nie przyjechał tym samochodem po to i robić po to to zabezpieczenie antykorozyjne, bo myśli nim jeździć trzydzieści lat. Po prostu lubi mieć zadbane auto. Zapraszam serdecznie i przypominam, trzydzieści dziewięć dwieście Dębica, siedem dziewięć osiem osiem cztery trzy dwa sześć siedem. Prezentujmy pacjenta i lecimy do prezentacji. No i bęk, jesteśmy oczywiście przy kolejnym ujęciu, prezentujemy właśnie płytę podłogową naszego Audi, ale już wstępnie rozebraną. Materiały i filmy prezentujące są to wideoraporty. Nie jest to poradnik, jak rozebrać taki samochód z podzespołów, a więc tylko i wyłącznie konkretne, merytoryczne treści. Słuchajcie, chciałbym Wam przejść i przedstawić też stan płyty podłogowej. Z racji tego, że jest to tak naprawdę już można powiedzieć śmiało model B dziesięć dwa dwadzieścia pięć, lipiec, Audi A pięć, także warto by przyglądnąć się, czy jakiekolwiek zmiany zostały tutaj i nowinki wdrożone. Pierwsze co, jak wejdziemy pod płytę podłogową, już wstępnie rozebraną, samochód, zaraz do tego wrócimy, trafił też ważną kwestię, podkreślmy, na usługę konserwacji podwozia w wariancie mix, czyli masy polimerowe w nadkolach, listkach progowych, a w płycie podłogowej woski bezbarwne, na elementach zawieszenia również. No i jak wejdziemy pod płytę podłogową, to co nam się na pierwszy rzut oka, oczu rzuca? A rzuca się nam oczywiście tylny wózek. Tylny wózek, który e, częściowo jest aluminiowy, mamy aluminiową zwrotnicę, aluminiowy wahacz górny, dolny e, i to są elementy e, aluminiowe, e, a elementy główne jego tak naprawdę wózka, e, jest on elementem stalowym. E, no i wbrew pozorom, jak zaczniemy doszukiwać się i się dopatrywać, to w takich standardach jak w autach azjatyckich e, przy elementach spawów możemy dopatrzyć się jakiejś mikro e, wtrącenia korozji. No te standardy jednak e, Powiedzmy, no ten rynek azjatyckich aut zalał Europę i spowodował, że pewne standardy zaczynają, zaczynają być o, o troszeczkę obniżone. W naszym, na naszym filmie, na naszym kanale znajdziecie B M W M cztery Competition z rocznika dwa dwadzieścia cztery bodajże to było grudzień, dwa dwadzieścia pięć robiliśmy go. Także świeżynkę i tam pokazywaliśmy, jak w M cztery tylny wózek z kratownicy, taki konkretny, masywny zrobiony, stalowy, również zaczynał korodować. Problem nie polega na tym, że ta korozja tu występuje, ale na przykład w takich modelach aut, gdzie jest duże obciążenie na tylnej osi, ta sztywność tego zawieszenia i tego wózka z biegiem czasu, z racji korozji szczelinowej, jeśli ona będzie w, w takich elementach zakładkowych, spowoduje, że na pewno, uwierzcie mi, teraz będą te walory dużo, e, dużo, dużo gorsze. E, oczywiście takie zabezpieczenie, gdy auto jest świeże, jest to zabezpieczenie, które naprawdę przedłuży żywot, wyizoluje, zabezpieczy od wilgoci wody i soli, e, i to spowoduje, że ten czas e, tak naprawdę żywotności troszeczkę będzie dłuższy. Elementy aluminiowe, które też wbrew pozorom e, będą oksydowały, również pokrywamy bezbarwnym woskiem, który zapobiega, zapobiegnie tego procesu. Patrząc przez pryzmat płyty podłogowej, tak jak popatrzymy po ściągnięciu osłon, dopatrzymy się na tylnej wannie ładnej konserwacji polimerowej oryginalnej. W częściach podłużnicy i wnęki, na przykład tutaj tak jak mamy wnękę bagażnika, bądź nadkola od strony wewnętrznej, tu już mamy goło. Goło i wesoło. I nawet to, co widzicie, ta charakterystyczne takie ślady, które tutaj widzicie, rysek, to jest nasza sprawka. Albo właśnie, no masy polimerowe, czyli wariant mix, jest to opcja, w której nakładamy dokładnie identyczne produkty jak w oryginale, ale położone szczątkowo na elementach naszego podwozia, w nadkolach i listkach progowych. Dzięki temu możemy uzupełnić e, tą powierzchnię, spowodować, że produkt w systemie pełnym lakierniczym, gdzie mamy zmatowioną powierzchnię, zagwarantuje po zastygnięciu e, eliminację rezonansu blach. Dodatkowo ten samochód po prostu będzie bardziej wygłuszony od strony kół. E, oprócz tego możecie zobaczyć, że producent doraźnie, połowicznie wykonuje masy uszczelniające. Na jednym z ujęć zobaczycie dwie masy w tym miejscu i w tym miejscu, które są położone na długości piętnastu centymetrów, ale już w dalszej części łączenie szwu nadkola z podłużnicą jest gołe i wesołe. Zgrzewy co dziesięć centymetrów, a mastyki i blachy nie ma. To samo tyczy się w dolnej części, jeśli chodzi o wzmocnienia do tylnej wanny. I poprzeczek. Mamy częściową mastykę, a już w innych elementach tej masy po prostu nie ma. Jest to wybiórczo nakładane. Masy polimerowe w nadkolach, które będziemy wykonywać, też są materiałem typowo i zabezpieczającym od uszkodzeń mechanicznych. Tu, gdzie tak naprawdę samochód i jest to potrzebne, bo samochód i impet wyrzucanych kamieni mógłby narobić nam szkód, nawet w użytkowaniu miejskim, To jest właśnie powód, dlaczego te masy polimerowe powinny się tu znaleźć. Oczywiście patrząc przez pryzmat płyty podłogowej, jak wyjdziemy dalej i głębiej, no to dopatrzymy się analogicznie tych samych problemów, czyli brak mastyk robionych tylko i wyłącznie wybiórczo. My na tym etapie, gdzie już jesteśmy, mamy wiele elementów odseparowanych i ściągniętych. No i tak naprawdę wykonujemy też pracę oklejania i zabezpieczania detali. Mamy wszelką elektronikę ściągniętą z płyty podłogowej, wszelkie elementy kabli, przewodów są odseparowane i wyklejone. Kultura pracy to jest tak naprawdę coś, co jest tylko i wyłącznie skojarzone z firmą Drim-Car, jeśli chodzi o profesję zabezpieczeń antykorozyjnych, bo mamy to na pierwszym miejscu, mamy to naprawdę wyćwiczone, wypracowane i jest to priorytetem, by usługa nie tylko była wykonana sto procent technicznie, ale również właśnie estetycznie. I te walory były zachowane, a kultura pracy była na poziomie i z, z, szacun- z odpowiednim szacunkiem do pojazdu, który, który wykonujemy. Przechodząc dalej, po płycie podłogowej zobaczymy, że te masy uszczelniające, oczywiście po ściągnięciu osłon, są tutaj rozlane i nie można im zarzucić, że te łączenia są pominięte. Ale jak popatrzymy na listek progowy, to od strony wewnętrznej widzimy fajną, fajną grubą powłokę położoną wzdłuż tego rantu, ale jak popatrzymy od strony zewnętrznej, już ta masa nie jest tutaj kładziona. No, w niektórych modelach waga w B M W M cztery na przykład dopatrzymy się dwustronnej ładnie zalanej krawędzi łączeń blach. Tutaj jednak e, zostało to zrobione tylko i wyłącznie od strony wewnętrznej. E, no, doszukując się korozji w nowym samochodzie, można by było powiedzieć, zwłaszcza w modelu Audi, że e, jestem tutaj, nie wiem, nadgorliwy, e, próbuję coś udowodnić, ale ja nic nie muszę udowadniać. Fakty są faktami. Po demontażu korków, po demontażu elementów zaślepek e, widać odparzenia tak naprawdę podkładu, który tutaj oryginalnie został położony. E, no i to są elementy i punkty, które mogą to potwierdzić, że e, no, wartałoby zaglądnąć w niektóre miejsca tego auta, by jednak dopatrzyć się jakiś tam niedoróbek. Kolejna kwestia, którą mógłbym przedstawić i omówić. Ilość otworów technologicznych w profilach zamkniętych no daje możliwość tak naprawdę fajnego doma dopieszczenia tych profili i podłużnic, co jest naprawdę wielkim atutem, jeśli chodzi dla nas o wyizolowanie tej powierzchni. Słuchajcie, kolejna kwestia i ważna, o której bym chciał Wam opowiedzieć. Elementy i podzespoły tych samochodów, no z biegiem czasu one są tak robione na miarę i tutaj też na miarę ten dyferek jest wrzucony do tego auta na, jed na jednej łapie. Ja się nie znam, nie mogę się wypowiadać na temat tego, jak to powinno pancernie wyglądać, jak powinny być te elementy, jak powinny wyglądać te elementy, jeśli chodzi o ich gabaryty, ale patrząc przez pryzmat aut takich jak na przykład Audi Z roczników dwa tysiące dziesiątym z, z fałkami pod maską, no to tutaj podzespoły troszeczkę inaczej wyglądały. W tamtych latach były takie bardzo obfite, obfite w mięcho tego, tego żeliwa, tego aluminium i były takie naprawdę fajne, pancerne moim zdaniem. Tutaj no nie powiem, nie powiem jak wygląda ten żywot tego auta pod tym kątem. Organoleptycznie mogę tylko wypowiedzieć się, że dyferek wygląda jak w Suzuki Vitara cztery na cztery, która jest dostępna z silnikiem tam jeden pięć czy tam jeszcze mniejszym. No ale cóż, nie o tym powinienem tutaj mówić, bo to nie moja działka. Ja zajmuję się typowo antykorozją. Słuchajcie, przechodzimy dalej, bo w dalszej części, jeśli chodzi o płytę podłogową, w przednim, w przedniej, z przedniej stronie, w przednich nadkolach, tutaj mamy częściowo elementy kielichów aluminiowe. Tam jeśli mamy tutaj takie łączenie szwów, to już mamy aluminiowy część kielicha, on jest wklejany, a reszta podłużnicy i tutaj już ściany grodziowej jest stalowa. Tutaj też wszystko już jest przygotowane pod ten masy polimerowe. Również mamy odseparowaną tę elektronikę, jesteśmy w trakcie wyklejania. Wózek przedni jest aluminiowy, częściowo, a częściowo stalowy. Także tutaj jest taka mieszanka obydwu materiałów. E, oczywiście pokryte to wszystko zostanie też woskiem e, bezbarwnym, e, co będzie zabezpieczało przed tą korozją. E, dla formalności oczywiście przedstawiam to nadkole, bo e, również jest przygotowane w tym pełnym systemie lakierniczym, a więc zmatowione, e, tak samo jak i wzdłuż linii tutaj będziemy rozkładać masy polimerowe, czy też na e, felcu i rancie, którego e, się nie dopatrzyliśmy. E, no i druga strona. Druga strona dla e, tak naprawdę analogicznego poglądu wygląda tak samo. E, te wszystkie elementy są zabezpieczane, oklejane. Komora tego nadkola jest odseparowana, przyjdzie tutaj ta masa polimerowa również na całe nadkole i również zabezpieczy te miejsca. Słuchajcie, dobra, okej, tak to wygląda na, na chwilę obecną. jedenaście minut gadania głupot, to jest wystarczająco, by przerwać to nagranie. Wziąć się za robotę, lecimy do kolejnego ujęcia. Będziemy wyklejać dalsze czynności i przedstawiać, jak będzie ten proces usługi wyglądał w Drim Car na przykładzie tego auta. Lećmy do konkretów. No i moi drodzy mili Państwo, zobaczcie sami, Audi spakowane jak do wysyłki D H L-em. Oczywiście etap, w którym wykleiliśmy wszelkie detale, jest za nami i w tym momencie będą nakładane przez Tomka masy polimerowe, a więc fartuchy są wyklejone, to są elementy, które oznaczają co do linijki po prostu punkty, w których masy polimerowe będą rozlane, tak by zachować tak naprawdę poszufladkowaną segregację materiałów użytych, żeby to nie było chałturniczo rozprowadzone jedne na drugie, tak gdzieś powiedzmy wrzygane, można powiedzieć, i nie wyglądające estetycznie w efekcie końcowym. To są takie drobne czynności, drobne rzeczy, a naprawdę jako detal później w końcowym efekcie no nie rzucają się w oczy, cieszą oko. Dlatego zachowujemy te standardy, zachowujemy to, by ładnie odciąć te masy, by wyglądało to do linijki elegancko e, po roz, rozprowadzone. E, tak naprawdę w momencie, e, w tym momencie po odtłuszczeniu e, wszystkich tych elementów wchodzi nam masa polimerowa, także Tomek rozlewa. Widzimy się w następnym ujęciu, jak ta masa się znajdzie. Parę słów na jej temat i będziemy kontynuować dalsze czynności podczas obróbki. Wewnętrzne części również też już podkłada, pod um, woski e, mikrokrystaliczne, które zostaną rozlane, też mamy już zabezpieczone. E, po prostu po masach polimerowych te fartuchy ładnie ściągniemy i pod spodem już przygotowana powierzchnia pod nakładanie polim, e, wosków e, jest, e, jest do naszej dyspozycji. Lecimy do kolejnego ujęcia. No i drodzy mili Państwo, jesteśmy przy Audi, a Audi już posiada rozlane masy polimerowe po elementach oczywiście nadkoli. Wszędzie tam, gdzie ten zakres prac był omówiony i zaprezentowany na wcześniejszych ujęciach. Masy polimerowej tak naprawdę wizerunek tych mas podbije efekt czystych elementów, które rozkleimy, ale na chwilę obecną, jak popatrzymy i przyjrzymy się tej strukturze tego materiału z bliska, to wiemy, że... I troszkę gorsze światło. To wiemy, że ten materiał należy do tych naprawdę odpornych na uszkodzenia mechaniczne. E, oprócz tego już mamy tak naprawdę na rozlewane elementy wosków. E, uzupełniliśmy również masy uszczelniające, e, te, których brakowało tak naprawdę w tylnej części. W tym momencie już pokrzykryte woski dają tylko takie przebicie ciemnej e, masy e, rozlanej już po tych elementach, e, bo w tym momencie już jest ten materiał woskowy rozprowadzany. Mamy woski rozlane po płycie podłogowej, mamy woski rozlane po elementach zawieszenia. E, dzięki temu materiałowi też e, możliwość dyszą kątową jest rozprowadzenie tych produktów wszędzie. Nad elementami zawieszenia również, bez konieczności ich rozbierania. Dlatego ten wariant usługi klienci lubią, bo jest to zabezpieczenie naprawdę bardzo dokładne, jeśli chodzi o wyizolowanie od wilgoci wody i soli, przez tą łatwość to rozprowadzenia tego produktu, bez ingerencji nadmiernej, czyli bez tego nadmiernego rozbierania samochodu na części pierwsze. Jeśli byśmy chcieli na przykład mieć wykonaną konserwację całą na masach polimerowych, wtedy mamy taki wariant usługi, zazwyczaj wykonujemy go pod kolor auta, ale wymaga on demontażu z układu zawieszenia tylnego, wszystkiego z płyty podłogowej, matowienia ręcznego całego podwozia, podkładu epoksydowego, bo standard w tej wersji usługi jest troszeczkę podniesiony i już narzucony tutaj klientom, by zrobić to w takiej fajnej, fajnej powłoce i dopiero wtedy wchodzą polimery pod kolor karoserii, żółte, zielone, jakiekolwiek macie życzenie, nie musi być pod kolor karoserii, może być na własne, na wasze życzenie kolor indywidualnie dobrany. Słuchajcie, ale nie o tym mowa. Mowa tu o konserwacji woskowej w miksie materiałów, czyli to, co widzicie tutaj, to, co moim zdaniem też jest taką, takim wariantem wystarczającym dla tego pojazdu. I jakby ktoś się mi przytał i zapytał, który opcję bym polecił z pięciu rodzajów konserwacji, które mamy do dyspozycji, to myślę, że byłby właśnie to ten wariant. Jest to coś więcej niż tylko sam wosk, jest to poprawa walorów akustycznych, jest to wyizolowanie i zabezpieczenie od uszkodzeń mechanicznych wzdłuż linii kół, czyli tu, gdzie jest to potrzebne. No a materiał też, nie ukrywam, wosku rozprowadzony właśnie w każdym zakamarku daje tą stuprocentową gwarancję, że będzie to wszystko domalowane tam, gdzie trzeba.
Słuchajcie, prace trwają, bo Bartek rozlewa jeszcze produkty, jeszcze nie skończył, ja mu to tylko wyszedłem troszkę poprzeszkadzać. Widzimy się po rozklejeniu już elementów z tej płyty podłogowej, podkreśleniu tak naprawdę tych wszystkich detali i całego kunsztu naszej usługi, czyli wykonanie w jakości Drim-Car. Ok, widzimy się w następnym ujęciu. No i bęk, drodzy mili Państwo, zobaczcie sami, jesteśmy w trakcie rozklejania detali. Chłopaki ściągają już zabezpieczenie po rozlanych produktach. Woski wleciały na płytę, masy polimerowe również. Wszelkie detale, korki gumowe Filip montuje. Mamy już elementy plastikowe, przewodów, elektroniki, kabli, już filtr węglowy zamontowany. Rozkładają chłopaki te wiązki, instalacje po samochodzie. Zaczyna to naprawdę bardzo ładnie wyglądać. I to jest ta kultura pracy, o której wspomniałem. To jest ten detal, który podkreśla nasze podejście i szacunek do tych samochodów, przy których pracujemy. Ta usługa ma być zrobiona oczywiście w stu procentach technicznie bardzo dobrze. Mamy rozlane produkty w każdym zakamarku. Widać, jak ten materiał dosechł tak naprawdę z tego, czy, tych związków lotnych. Już rzeczywiście ta struktura jego jest jeszcze widoczna, ale już jest bardziej transparentna niż na pierwszych ujęciach, które widzieliście. I to, co jest wpisane w tą naszą usługę, to jest ten, tak naprawdę ta schludność i ta kultura pracy, którą klienci doceniają. Dlatego też możemy pracować i cieszyć się pracą przy takich fajnych i ciekawych autach jak prezentowane Audi. Słuchajcie, no my montujemy resztę elementów, chłopaki wkładają resztę elementów. Elementy aluminiowe też są zabezpieczone przed oksydacją, także tutaj również nie zostały oczywiście pominięte. Kwestie tak naprawdę rozklejania, układania kabli to jest spora ilość czasu, którą trzeba poświęcić. Oczywiście tutaj komora silnika, silnik, to wszystko było zabezpieczone na wcześniejszych ujęciach, widzieliście to, teraz świeci to eleganckim swoim takim wzorowym przykładem. Elementy kabli, wężyków, zobaczcie, same punkty mocujące plastikowe, to są takie smaczki, które no, podkreślają całą, całą tą usługę i całą, całą pracę, która została wykonana. Masy polimerowe wzdłuż tutaj też elegancko rozlane są, jeśli chodzi o zabezpieczenie wzdłuż linii kół. Także finalnie z, ze wszystkimi produktami, łącznie z profilami zamkniętymi, które też zostały wykonane, jesteśmy na zero. Wejdziemy później za jakiś czas pod płytę podłogową, zobaczymy, na jakim etapie będziemy, by zaprezentować już uzbrojoną, uzbrojone podwozie, a na końcu prezentacja już złożonej płyty podłogowej w całość i oczywiście wizyta na zewnętrznym i rozmowa o kosztach. Lecimy dalej. No i będę, drodzy mili Państwo, zobaczcie sami, jesteśmy przy naszej Audi, a tu już płyta podłogowa uzbrajana we wszelkie elementy, które były zdemontowane. Słuchajcie, płyta podłogowa Audi E, tak naprawdę jest dosyć obszernie zabudowana. Niestety element e, prawy, lewy, znaczy się osłony tutaj w przestrzeni zbiornika paliwa zamontujemy na kanałach z racji tego, że e, no, trzyma nas troszeczkę łapa, która jest podparta w punkcie fabrycznym e, podnośnika. Nie mamy tej możliwości, żeby go zamontować w tym momencie. E, oczywiście prawa strona już jest zamontowana, chłopaki montują już osłony termiczne, które wrzucili, osłony w płycie podłogowej, osłona silnika. E, jeśli chodzi o konserwację, zobaczcie sami, już tak naprawdę jej wizerunek po doschnięciu, kolejny dzień, który przedstawiam ten materiał, po wyschnięciu dalej przeświadcza, że jest to materiał naprawdę nie zmieniający wizerunku oryginalnego płyty podłogowej. E, jest to na tyle delikatny materiał, że je, nie ma on wpływu tak naprawdę na tą wizu-, ten wizualny aspekt, żeby go tutaj zaburzyć, a zabezpiecza wszystkie elementy, od śrubek, gwincików, e, przez elementy aluminiowe, zapobiega przed oksydacją oraz elementy stalowe, jak i całą płytę podłogową. E, tak wygląda już ten wosk rozlany po doschnięciu. E, no możemy powoli żegnać się z wizerunkiem tej płyty podłogowej. Mm, ostatnią kwestią, jaka nam została, to jest właśnie czynności związane z, z zamontowaniem w miejscach osłony tutaj lewej strony i uzupełnienie produktów w punktach podparcia. Tutaj e, trzeba skorzystać z kanału, tam będziemy mogli sobie te punkty uzupełnić. No i cóż, lećmy do kolejnego ujęcia. Mamy tą Niemkę już ogarniętą. No i będę, mili Państwo, jesteśmy przy naszej Audi na zewnętrznym, a samochód gotowy, gotowy do odbioru dla klienta. Ten tyłek pięknie wygląda z tej perspektywy. Słuchajcie, bardzo linia auta jest elegancka, podoba mi się, zgrabna stylizacja, no jak na Audi przystało. Miło nam się pracowało przy tym modelu auta. Wykonanie tego zabezpieczenia, jeśli chodzi o fabryczne zabezpieczenie, no to jest to jednak taka adaptacja pod to, by te warunki środkowoeuropejskie nam nie, przy, nie naprzykrzyły problemów. Nie jest to wykonanie płyty podłogowej w standardzie, tak jak na przykład B M W M cztery, gdzie podwozie dosłownie ma całe podwozie wylakierowane, nawet i lakierem bezbarwnym. Tutaj jednak e, po ściągnięciu osłon dopatrzyliśmy się e, jakichś punktów, jakichś miejsc, które wartałoby zabezpieczyć, które wartałoby zrobić e, i dołożyliśmy do siebie. Po prostu klient dołożył od siebie e, te trzy grosze e, na zabezpieczenie antykorozyjne, no trzy grosze nie. E, ale jeśli chodzi o cenę, to jak najbardziej my się cen nie wstydzimy, możemy je podać. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty cena za tę usługę dla tego modelu to jest dwanaście tysięcy pięćset. E, taka kwota jest podawana. E, my cen się nie wstydzimy, a więc śmiało o nich mówimy. Troszkę więcej niż trzy grosze. Ale zabezpieczenie antykorozyjne, które zostało tutaj wykonane, na pewno poprawi e, wiele atutów i walorów, nie tylko od strony technicznej, jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne, e, ale również e, poprawi walory akustyczne. Choć Audi mm, słynie z tego, że jest e, fajnie wygłuszone, fajnie wyciszone. E, zresztą e, pianki, które są e, prawdopodobnie w elementach, które są tam e, Mocowaniami z wózka tylnego, bądź w innych punktach również, no mają na pewno dwojakie zastosowanie. Na pewno jest to jeden z elementów, to rzeczywiście może wyeliminowanie takiego rezonansu, który z zawieszenia po prostu wydobywa się, który przenosi się na karoserię, dlatego jest tam zastosowany. Pewnie w starszych generacjach też również te pianki znajdowały się w różnych miejscach z tego samego powodu, ale to nie zmienia faktu, że w tych miejscach po kilkunastu latach użytkowania, tak jak Audi A trzy osiem P, miała dziury w miejscach, w których te pianki były e, zastosowane. Yy, Także na pewno przesłanki są, yy, przesłanki ku temu, by zastosować na przykład takie systemy i takie rozwiązania są yy, jak najbardziej słuszne, jak najbardziej mm, dobre, ale powiedzmy na przestrzeni lat w innych modelach możemy się tutaj dopatrzyć, dostrzec, że jednak no, druga strona medalu to jest to mm, wilgoć, która tak nie odparowywuje z tych profili. Tam też może niektórzy się wypowiedzą, że to są pianki te zamkniętokomórkowe, one nie będą trzymały wilgoci, no tak, ale też nie umożliwią tak naprawdę odparowanie tej wilgoci, nie ma tej cyrkulacji powietrza w tych profilach, one są pozatykane, pozamykane. No i to powoduje, że ta wilgoć jeśli się tam wykrapla, a na zewnątrz mamy na przykład minus dwa, a w środku mamy plus osiemnaście, w profilach zamkniętych ta wilgoć powstaje, woda się tam wykrapla, przez brak odpowiedniej cyrkulacji nie schnie na tyle szybko i dynamicznie, zaczyna penetrować łączenia blach, co może spowodować zalążki po korozji, które na przestrzeni lat po prostu powodują, że zaczynają nam, zaczyna nam e, uprzykrzać życie. Słuchajcie, dzięki Wam serdecznie za uwagę. Strzała, widzimy się przy kolejnych autach. Nie wiem, które auto dodam, czy to dodamy pierwsze, e, czy może przedstawię Wam taką piękną Alfę. Romeo Juliet Quadrifoglio. Ciekawe fury. Ciekawe fury w Drim Car. Także śledźcie kanał. E, dzięki za każdego suba, bo to napędza do tego, by nagrywać filmy. Fajnie, że ktoś chce to oglądać, że taki content się ludziom podoba. Lecimy do następnych ujęć.